Kubuś i przyjaciele. Nowa zabawka maleństwa. Był bardzo piękny dzień nad stuwiekowym lasem. Świeciło słońce. Maleństwo bawiło się w swojej piaskownicy. Zbudowało zamek z piasku i zburzyło go. Później przez chwilę robiło na piasku orły, a potem zaczęło się zastanawiać, w co się bawić dalej. O! Zawołało nagle. Ucieszyło się, bo zobaczyło świetną nową zabawkę. To był patyk. Ale jaki patyk? Długi, prosty i idealnie do, dostosowany do jego łapek. Jeden koniec miał rozwidlony, nadający się do rysowania ciekawych wzorów na piasku. Hurra! Zakrzyknęło maleństwo. To najlepsza zabawka, jaką kiedykolwiek znalazłem. Muszę ją teraz pokazać mamie. I pognało do domu. Mama właśnie mieszała coś w garku. Mamo, mamo, patrz, mam nową zabawkę, zawołało maleństwo.
Cieszę się, kochanie.
Odpowiedziała kangurzyca i przyjrzała się patykowi.
Och, jest świetny.
Maleństwo uśmiechnęło się z dumą. Pewnie, że tak. Będę nim rysować wzory na piasku. Chcesz spróbować?
Dzięki, maleństwo.
Powiedziała mama.
Nie mam teraz czasu na rysowanie. Muszę szybko odstawić ten kociołek, zanim przypali się owsianka. Twój patyk bardzo mi się przyda.
Wzięła patyk i za jego pomocą zdjęła kociołek z ognia.
Dzięki, że pożyczyłeś mi kijek.
Powiedziała do synka. Nie ma za co, odrzekło z uśmiechem maleństwo. Lubiło dzielić się z innymi, lecz z drugiej strony czuło się nieco zawiedzione. Może i jego patyk nadaje się do zdejmowania garnków z ognia, ale przede wszystkim ma służyć do rysowania. Czy mogę odwiedzić przyjaciół, mamo? Zapytało maleństwo.
Oczywiście, kochanie, tylko uważaj na siebie.
Kangurek w podskokach pobiegł ze swoją nową zabawką. Z kim jeszcze podzielić się najpierw? Już wiem, zawołał. Poszukam Kubusia. Na pewno spodoba mu się rysowanie na piasku moim nowym patykiem. Maleństwo znalazło Kubusia w zakątku dumania. Cześć, Kubusiu, powiedziało. Przyszedłem pokazać ci no, swoją nową zabawkę. Miś wiercił się dziwnie. Wybacz, maleństwo, ale nie usłyszałem. O czym mówisz? Strasznie chcę się podrapać i nie mogę, wyznał. Wszystko w porządku, Kubusiu, odparło maleństwo. Wiem, co zrobić, żebyś zapomniał o swędzeniu. Musisz wypróbować moją nową zabawkę. Jest idealna. Kubusiowi zalśniły oczka, kiedy spojrzał na kijek. Masz rację, wykrzyknął. Idealny patyk. Pożyczysz mi go, maleństwo? Oczywiście, Kubusiu. Maleństwo wręczyło mu patyk.
Najlepiej rysuje się nim na piasku, kiedy... Kangurek urwał, bo miś wcale go nie słuchał. On też nie miał zamiaru użyć patyka do rysowania. Zamiast tego podrapał się nim po swędzącym grzbiecie. Ach, zawołał, co za ulga, dzięki maleństwo. Nie ma za co, odpowiedziało maleństwo. Wzięło swój kijek i poskakało dalej. Ale było mu trochę smutno. Kubuś, podobnie jak mama, nie doceniał patyka i nie chciał rysować nim na piasku. Maleństwo ruszyło dalej. Wkrótce natknęło się na prosiaczka, który zamiatał swoje podwórko. Cześć, prosiaczku, powiedziało. Twoje zamiatanie odsłoniło świetne miejsce do rysowania, a ja mam coś, co się do tego idealnie nadaje. Chcesz zobaczyć? Prosiaczek uśmiechnął się ze zakłopotaniem. Może za chwilę, maleństwo, powiedział i wyjaśnił. Na razie muszę pomyśleć, jak zebrać liście z nad wejścia do domu. Jestem za mały, żeby tam dosięgnąć, nawet miotłą. Dodał i zamartwiony pokręcił głową. No i co ja teraz zrobię? Maleństwo popatrzyło na liście, a potem na swoją nową zabawkę. Mam pomysł, powiedziało z westchnieniem. Wkrótce wejście zostało oczyszczone, a prosiaczek znów się uśmiechał wesoło. Dzięki, maleństwo, że pożyczyłeś mi swój kijek, powiedział. Nie wiem, co bym bez niego zrobił. Nie ma za co, odrzekło maleństwo. Cieszyło się, że jego patyk przydaje się przyjaciołom, lecz wolałby, żeby ktoś wreszcie narysował nim coś na piasku. W tym momencie kangurek pomyślał o kimś, kto lubi grzebać się w ziemi. Wybacz, prosiaczku, muszę odwiedzić królika, powiedział i pobiegł przed siebie. Tymczasem królik pracował jak zwykle w ogrodzie. Stał ze szpadelkiem w łapce przy koszyku, w którym było parę kalarepek. Cześć, króliku, powiedziało maleństwo. Co robisz? Wykopuję kalarepki, odpowiedział królik i zmarszczył czoło. A właściwie próbuję je wykopać. Jedna siedzi strasznie mocno w ziemi. Och, to przykre. Maleństwo podsunęło mu kijek. Może zrobisz sobie przerwę i wypróbujesz moją nową zabawkę? Idealnie nadaje się do rysowania na ziemi. Rozejrzało się. A tu jest dużo ziemi do rysowania. Królik spojrzał na patyk. Och tak, idealnie, zawołał. Mogę spróbować? Maleństwo uśmiechnęło się szeroko. Nareszcie! Nareszcie ktoś chce wypróbować jego nową zabawkę. Oczywiście, powiedziało. Zabawki są jeszcze zabawniejsze, kiedy dzielimy się nimi z kimś. Proszę, króliku. <clears throat> Królik wziął patyk i obejrzał go od góry do dołu. Potem zmierzył go łapkami i potrząsnął nim. Tak, jest idealny.
Potwierdził wreszcie. Odsuń się, maleństwo, bo zaraz posypie się ziemia. Podszedł z kijkiem do grządki. Maleństwo wychyliło się i z ciekawością czekało na to, co królik narysuje. I raz! Stęknął królik i mocno wbił rozwidlony koniec patyka w grządkę. Nie musisz się aż tak natężać, żeby coś narysować, zauważyło maleństwo. Nie rozumiem, burknął królik, odrzucając na bok wielką bryłę ziemi, którą wydłubał z grządki. No, zaraz cię dopadnę. Maleństwo przetarło oczy, kiedy królik sypnął następną porcję ziemi i następną. Co ty robisz? Zapytało. Pokazuję tej kalarepie, kto tu rządzi. Prychnął królik. Już! Ogromna kalarepa wyskoczyła z dziury wykopanej patykiem maleństwa. Królik z zadowoleniem warzywo do koszyka, wytarł kijek z ziemi i oddał go. Dziękuję, maleństwo, powiedział. Nie wiem, co bym bez ciebie zrobił. Nie ma za co, odpowiedział maleństwo. Jeśli chcesz teraz odpocząć i pobawić się, mogę ci go pożyczyć. Raczej nie, bo muszę jeszcze okopać brukiew, stwierdził królik. Ale chętnie posiedzę z tobą, jeśli potem wpadniesz na kalarepkowy placek. Maleństwo spuściło głowę. Nie miało ochoty na placek. Dzięki za zaproszenie, powiedział szybko, ale mm, właśnie zbieram się do hmm, sowy. Maleństwo ruszyło dalej, trochę rozczarowane. Dlaczego nikt nie chciał sobie porysować jego nową zabawką? Może wizyta u sowy to zmieni, pomyślało. W końcu sowa jest najmądrzejszym stworzeniem w stuwiekowym lesie. Więc będzie wiedziała, że mój patyk jest idealny do rysowania. Kiedy maleństwo dotarło na miejsce, zastało sowę w bibliotece. Ach, jaki świetny patyk! Zawołała, zanim maleństwo zdążyło powiedzieć słowo. Czy możesz pożyczyć mi go na chwilę, młody przyjacielu? Jasne, przytaknęło maleństwo i zaczęło tłumaczyć, jak cudownie rysuje się tym patykiem na piasku. Tymczasem sowa użyła kijka, żeby poprawić portret jednego ze swoich krewnych, gdyż przekrzywił się na ścianie. To mój wujek Wacio, wyjaśniła. Opowiadałam ci o nim kiedyś, pamiętasz? Naz- wynalazł miotełkę z piór do odkurzania i... Po godzinie albo trzech wszystkie obrazy wisiały już równo. Sowa odłożyła patyk i odsapnęła z ulgą. Przepraszam, powiedziało maleństwo, ale muszę już iść. Mama pewnie się o mnie martwi. Maleństwo ruszyło dalej. Czemu nikt nie widzi, że jego nowa zabawka jest idealna do rysowania na piasku?
Właściwie dla wszystkich była idealna, tylko nie do rysowania. Kangurek tak się zamyślił, że ani się obejrzał, a już był przy szałasie Kłapouchego. Osioł stał i smętnie wpatrywał się w szparę w dachu. Cześć, Kłapouszku, powiedziało maleństwo. Co porabiasz? Naprawiam swój dom, odparł z westchnieniem Kłapouchy. Kolejny raz. A ty co porabiasz? Maleństwo również westchnęło. Próbuję podzielić się z przyjaciółmi moją nową zabawką, ale nikt nie chce rysować nią na piasku, tylko woli jej użyć do czegoś zupełnie innego. Kłapouchy skinął głową z posępną miną. Tak bywa z przyjaciółmi, kiedy w grę wchodzi porządny, mocny patyk. Maleństwo słuchało go nieuważnie, bo dostrzegło właśnie błoto, na którym można było łatwo rysować. Tymczasem osioł, przyzwyczajony, że nikt nie zwraca na niego uwagi, mówił dalej. Wielu uważa, że patyk, czy nawet cały dom z patyków, może być użyty do wszystkiego. Na przykład do robienia wędek albo do gry w misie patysie. <clears throat> Wiem, do czego zmierzasz, Kłapouchy, przerwało mu maleństwo. Już rozumiem, że dobry patyk jest dobry, dlatego, że nadaje się do wielu rzeczy i zaraz zrobię z niego idealny użytek. To mówiąc, zanurzył koniec kijka w błocie. Potem zanurzył drugi koniec kijka. Następnie <clears throat> zatkał tym patykiem szparę w szałasie. Patyk wpasował się w nią idealnie, a lepkie błoto dobrze trzymało go w miejscu. Kłapouchy był zaskoczony. Myślałem, że to twoja zabawka. To była moja zabawka, odparło maleństwo, ale lubię dzielić się z innymi. Czym będziesz teraz rysował? Zatroszczył się Kłapouchy. Maleństwo się uśmiechnęło. Teraz, kiedy już wiem, jakie pożyteczne rzeczy można robić z patykiem, szybko poszukam innych idealnych patyków, żeby podzielić się nimi z przyjaciółmi.